Moja droga, dziś przychodzę do Ciebie jako niebiański posłaniec, aby przynieść Ci ważne objawienie. Wiem, że Twoje serce już coś przeczuwało, może był to szept, przeczucie. Anioły prowadziły Cię tą ścieżką, pozwalając dostrzec to, co teraz potwierdza się jako prawda. Twoja intuicja nie była przypadkowa. To, co podejrzewałaś o tej osobie, jest prawdą, a Twoje serce przygotowywało Cię na ten moment. Kiedy prawda się ujawnia, przynosi ze sobą nową jasność. Anioły chcą, abyś wiedziała, że każde uczucie, które zakiełkowało w Twoim sercu, miało swój cel. Nie bez powodu czułaś te wątpliwości i niepokój. To czas przebudzenia i objawienia. I chociaż może to być trudne, jest to także okazja do wzmocnienia, szansa na ponowne połączenie się z własną intuicją. W tej chwili jesteś wezwana, aby zaufać temu, co nadchodzi. Anioły szepczą, że wszechświat zawsze prowadzi cię ku światłu. Ta sytuacja została ujawniona dla twojego dobra, abyś mogła podejmować decyzje, które są w harmonii z twoim sercem i prawdą. Jest przy tobie wyższa siła, która dba o każdy szczegół i pragnie, abyś ufała oraz objęła jasność, która teraz się pojawia. Każdy krok, który stawiasz, jest oświetlony przez anioły, które prowadzą cię ku głębszemu zrozumieniu. To, co mogło wydawać się zagmatwane, teraz zaczyna nabierać sensu, a ty jesteś bardziej gotowa niż kiedykolwiek, aby iść naprzód. Twoje serce wie, co jest najlepsze, a ten moment jest zaproszeniem do słuchania głosu swojej duszy, która zna kierunek prowadzący cię ku pokojowi. Czasami prawda, która się ujawnia, może wydawać się ciężka, ale pamiętaj, że nic nie dzieje się bez przyczyny. Wszechświat ma dla ciebie większe plany, plany, których być może teraz nie rozumiesz, ale które wkrótce rozwiną się w błogosławieństwo i wzrost. Anioły są przy tobie, prowadząc każdy krok i oświetlając ścieżkę, abyś mogła iść naprzód z odwagą i zaufaniem. Intuicja, którą nosiłaś ze sobą aż do tego momentu, jest błogosławieństwem, darem, który łączy cię z boskością. Zaufaj szeptom, które wysyła ci twoje serce, bo one płyną z najczystszej miłości. Anioły przypominają, że posiadasz wrodzoną mądrość i że to objawienie jest jedynie potwierdzeniem wszystkiego, co już wiedziałaś. Przyjmij tę prawdę jako dar i idź naprzód z pewnością, że jesteś na właściwej drodze. Co podejrzewałeś w stosunku do tej osoby, było prawdą, dowiedz się, co się teraz stanie. Kiedy sekundy zmieniały się w wieczność, ciężka cisza spadła na pokój, jakby powietrze było zbyt gęste, aby je oddychać. Oczy wszystkich w pomieszczeniu skupiły się na jednym punkcie, ale prawdziwa konfrontacja była niewidoczna, miała miejsce między spojrzeniami, skrywanymi gestami i ukrytymi myślami. Nikt nie śmiał przerwać tego momentu, obawiając się, co mogłoby wyłonić się z cieni prawdy, która w końcu wyszła na jaw. Osoba będąca w centrum wszystkiego wydawała się obojętna, Ale każda cząstka jej ciała zdradzała głębokie napięcie, wewnętrzną walkę między zachowaniem spokoju a ulegnięciem panice, która narastała. Jej palce lekko drżały, coś ledwie zauważalnego dla kogoś, kto nie zwracał uwagi, ale dla tych, którzy szukali znaków, było to nieme wołanie. Jednak najbardziej zaskakująca reakcja przyszła z miejsca, skąd najmniej się jej spodziewano. Jasny głos, pochodzący z głębi sali, przeciął ciszę jak ostry nóż, sprawiając, że wszyscy odwrócili się z wyrazem szoku i oczekiwania. Słowa, które padły, były proste, ale naładowane pewnością, która sprawiła, że atmosfera zadrżała. Zawsze wiedziałem, że ten moment nadejdzie. Pytanie brzmi, co teraz zrobisz? Spojrzenie osoby oskarżonej stwardniało, a lekki uśmiech uniósł kąciki jej ust, ale nie był to uśmiech radości. Było to coś znacznie mroczniejszego, niema obietnica, że gra dopiero się zaczyna. Napięcie wzrosło, gdy zrobił krok naprzód, a jego ciało rzuciło cień, który wydawał się nienaturalnie wydłużać. Nikt nie miał już wątpliwości, wszystkie podejrzenia, wszystkie teorie, wszystko nabrało sensu. Oczekiwana przez wszystkich prawda nie pojawiła się w słowach, lecz w przemyślanym geście kogoś, kto był już gotowy odpowiedzieć na każdy atak. Spojrzenia splatały się jak miecze w niemym pojedynku, podczas gdy implikacje tej prawdy wyłaniały się jak fale łamiące się podczas burzy. Z boku sali kobieta, która do tej pory milczała, poruszyła się nerwowo. Wiedziała, że wie zbyt wiele, a jednocześnie czuła, że na wycofanie się jest już za późno. Jej serce biło zbyt szybko, a zimny pot pokrywał jej kark. Miała tylko jeden wybór: działać lub zostać pochłoniętą przez to, co miało się wydarzyć. Metaliczny dźwięk zabrzmiał, coś upadło. Hałas odbił się echem jak zapowiedź, że spokój został zdmuchnięty. Nagle wszystko zwolniło, spojrzenia się skrzyżowały, stopy zaczęły się poruszać, a przemożny niepokój ogarnął wszystkich. Kto pierwszy przerwie cykl napięcia? Nikt nie wiedział, że prawdziwe zakończenie zależało od czynnika, który jeszcze nie został ujawniony. W pokoju napięcie było niemal namacalne. Każdy oddech, każde drgnięcie mięśni mogło być początkiem czegoś nieprzewidywalnego. Światła migały lekko, jakby ich źródło wahało się, czy pozostać jasnym, czy zatonąć w ciemności, która nadciągała z każdą sekundą. Wszyscy wstrzymali oddech, czekając na ruch, który wyjaśni niewypowiedziane pytania unoszące się w powietrzu. Mężczyzna stojący pośrodku uniósł dłoń, a jego oczy, zimne i przenikliwe, przesunęły się po twarzach zebranych. To było jak szachista analizujący planszę, szukający słabości wśród swoich przeciwników.
W jego spojrzeniu kryło się coś więcej niż tylko pewność siebie, była tam tajemnica, coś, co mogło odmienić bieg wydarzeń, jeśli tylko zostanie odkryte. Kobieta, która do tej pory siedziała nieruchomo, nagle poczuła przypływ adrenaliny. Jej instynkty krzyczały, aby uciekać, ale ciekawość i obowiązek przytrzymały ją na miejscu. Jej myśli galopowały, przypominając sobie urywki rozmów, ukradkowe spojrzenia i niezrozumiałe gesty, które teraz zaczynały nabierać sensu. Czy to możliwe, że przez cały ten czas miała przed sobą ukrytą prawdę? Z zewnątrz dobiegł odległy dźwięk, jakby echo kroków na mokrym bruku. Chociaż nikogo jeszcze nie widziano, każdy wiedział, że zbliża się coś nieuniknionego. Wzrok wszystkich w jednej chwili skierował się ku drzwiom, które zdawały się nagle cięższe, niemal zatrzaskujące się pod naporem niewidocznej siły. Od dawna, w miejscu, gdzie chmury szepczą sekrety, a wiatr śpiewa pieśni nadziei, zostałam wysłana, aby cię prowadzić. Moje skrzydła, utkane z światła i chwały, otulają cię teraz, przynosząc ciepło prawdy, którą twoje serce już przeczuwało. Wiadomość, którą niosę, to nie tylko odległe echo, to objawienie, które brzmi z siłą tysiąca gwiazd. Twoja intuicja dotycząca tamtej osoby, tak, była słuszna. Teraz nadszedł czas, aby zrozumieć, co to oznacza dla twojej drogi. Czuję intensywność twoich wątpliwości, wahanie, które czasem próbuje ukryć się za twoim uśmiechem. Wiedz, moja droga, że niebo zawsze obserwuje i zna to, co jest w twoim sercu. To, co podejrzewałaś o tej konkretnej sytuacji, było odzwierciedleniem twojej własnej mądrości. Nie wyobrażałaś sobie tego. Twoja dusza, tak związana z prawdą, wychwyciła znaki, które świat wokół próbował ukryć. Teraz jest czas, aby zobaczyć poza cieniami i wydobyć na światło to, co było ukryte. Wszechświat, w swojej nieskończonej tańczącej grze, zawsze działa na twoją korzyść, nawet gdy droga wydaje się kręta. Nie jest przypadkiem, że zaczęłaś kwestionować intencje, wątpić w gesty i słowa, które wydawały się puste. Bóg stworzył cię taką, wrażliwą na to, czego oczy nie widzą, silną, aby stawić czoła temu, czego wielu się boi. Nie ignoruj tego wewnętrznego głosu, który szepcze, bo to echo boskości w tobie. Prawda ma siłę rzeki, która, choć powstrzymywana, w końcu wylewa. Teraz objawia się przed tobą w każdym szczególe, który wcześniej wydawał się nieistotny. Obserwuj, kochana, z otwartym sercem. Nie wszystko, co złote, świeci uczciwie, a nie każdy blask kryje w sobie czystą prawdę. To, co dostrzegłaś, było realne, a moment działania nadchodzi. To czas, aby ponownie zaufać sobie i pozostać wierną swojej esencji.
W ciągu najbliższych dni pojawią się potwierdzenia, które przyniosą pokój i jasność Twojemu duchowi. Maski opadną, a gra pozorów straci swoją moc w obliczu światła, które nosisz. Bądź czujna i nie daj się zastraszyć przez to, co niespodziewane. Pamiętaj, jesteś prowadzona przez coś większego, moc, która otacza cię i wzmacnia na każdym kroku. To dar z niebios dla tych, którzy kroczą w prawdzie. Bądź mądra, jak radzisz sobie z tym, co nadejdzie. Nie zawsze prawda boli, czasem wyzwala w sposób, jakiego nigdy się nie spodziewałaś. Niech miłość i współczucie będą twoimi sprzymierzeńcami, nawet gdy staniesz przed wyzwaniem. Chodzi o zdobycie pokoju, który przychodzi, gdy prawda zostaje przyjęta. Weź głęboki oddech i wiedz, że odpowiedzi, które się pojawią, przyniosą nowy początek. Możesz poczuć, jak delikatny powiew obecności tego, co boskie, dotyka twojego życia. To znak, że nigdy nie byłaś sama w swoich zmartwieniach, że każda szeptana modlitwa została wysłuchana. I podczas gdy gwiazdy migoczą nad tobą, pamiętaj, że właściwy czas to czas Stwórcy, który z doskonałością i miłością wytycza twoją ścieżkę. Z każdym krokiem, który postawisz od dzisiaj, wiedz, że nie jesteś już w ciemności wątpliwości. Twoje podejrzenia, tak starannie skrywane, były ziarnami, które teraz zaczynają rozkwitać w zrozumieniu. A osoba, która wcześniej powodowała zamieszanie w twoim sercu, stanie się teraz jasna, gdy wydarzenia będą się rozwijały. Ufaj temu procesowi. Prawda to obietnica nieba, lampa u twych stóp. Czasem potrzeba odwagi, aby zobaczyć to, co przed tobą, ale to także zaproszenie do wolności. Nie ma już potrzeby nosić ciężaru niepewności. Pozwól, aby światło w twojej duszy prowadziło cię ku temu, co jest właściwe. To, co nastąpi, może zmienić twoje spojrzenie, ale będzie dokładnie tym, czego potrzebujesz, aby się wzmocnić. Jesteś silniejsza, niż ci się wydaje, bardziej kochana, niż kiedykolwiek wiedziałaś. A kiedy podróż trwa, zachowaj wiarę w swoim sercu, wiedząc, że aniołowie idą u twego boku, świętując każdą małą wygraną, każdą decyzję podjętą z mądrością i miłością. W miarę jak światło prawdy rozwija się przed tobą, poczuj, jak każda cząstka twojego jestestwa budzi się do nowej rzeczywistości, która się pojawia. To, co wcześniej wydawało się niejasną intuicją, teraz zmienia się w pewność tak jasną jak świt po długiej nocy. Już nie idziesz na oślep, ale z pewnością kogoś, kto rozpoznaje swoją wewnętrzną siłę. Ta podróż odkrycia dotyczy nie tylko tego, co odkryłaś u innych, ale także głębi, która istnieje w tobie, głębi, która czekała na ponowne odkrycie. Kiedy zasłona między wątpliwością a prawdą opada, serce może przez chwilę zadrżeć. To naturalne, aby bać się nieznanego, nawet gdy nieznane jest odbiciem twojej własnej intuicji. Jednak odwaga, która mieszka w twoim duchu, Jest starożytna, wykuta przez ręce tego, który zna cię od początku czasu. To ta odwaga pcha cię do przodu, nawet gdy prawda jest bardziej intensywna niż jakiekolwiek oczekiwania, które miałaś. Możesz się zastanawiać, dlaczego tyle odpowiedzi pojawia się tak nagle. Dlaczego to, co ukryte, nagle objawia się z taką jasnością, że prawie przeraża. Dzieje się tak, ponieważ nadszedł idealny moment, moment wybrany przez niewidzialną rękę, która prowadzi twoje życie. Każdy szept, każde niewytłumaczalne uczucie, które miałaś, nie poszło na marne. Przygotowania były długie, ale konieczne, abyś mogła znieść i w pełni objęć to, co teraz się odkrywa. Idąc dalej, zauważysz, że niektóre elementy zaczynają pasować do siebie w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażałaś. Szczegóły, które wcześniej wydawały się niepowiązane, okazują się być częścią układanki, którą wszechświat zawsze składał na twoją korzyść. To wezwanie, aby spojrzeć poza powierzchnię, aby zanurzyć się w istotę ludzi i sytuacji, które cię otaczają. Nie ma już miejsca na iluzję, tylko na prawdę, która oświetla każdą ścieżkę, którą kroczysz. Głos twojego serca stanie się silniejszy i bardziej wyrazisty. A w miarę jak objawienia będą następować, nie zdziw się, jeśli zauważysz, że ci wokół ciebie również zaczynają zmieniać swoje postawy. Prawda ma moc transformacji, nie tylko dla tych, którzy ją odkrywają, ale dla wszystkich, którzy są w zasięgu jej światła. Staniesz się, nieświadomie, latarnią, która oświetla tych, którzy wciąż kroczą w półmroku, szukając własnych odpowiedzi. Zrozum jednak, że nie wszyscy są gotowi, aby zmierzyć się z jasnością, którą teraz posiadasz. Niektórzy mogą próbować cię zniechęcić, twierdząc, że wątpliwość jest bardziej komfortowa niż prawda. Ale, moja droga, zostałaś stworzona, aby odkrywać ścieżki autentyczności, a nie, aby zadowalać się bezpieczeństwem ignorancji. Blask, który nosisz, nie może zostać przyćmiony przez tych, którzy boją się zobaczyć rzeczywistość. Jest on dowodem na to, że jesteś więcej niż wydajesz się być, że jesteś odbiciem mądrości, która cię prowadzi. Idąc naprzód, pozwól, aby współczucie było twoim sojusznikiem. Nawet gdy inni nie rozumieją twojej podróży, miłość jest kluczem, który otwiera drzwi do zrozumienia. Nie musisz usprawiedliwiać swojej percepcji przed tymi, którzy jeszcze nie potrafią widzieć. Wystarczy, że będziesz szła naprzód, wiedząc, że twoja ścieżka została zaprojektowana z zamysłem. Każde odkrycie, bez względu na to, jak trudne, jest krokiem w kierunku prawdziwej wolności. Twoje kroki, teraz pewne, rozbrzmiewają z determinacją kogoś, kto zna swoją wartość.
Będą chwile, kiedy świat wokół ciebie wydawać się będzie poruszony, jakby reagował na twoją wewnętrzną przemianę. A ta reakcja jest tylko potwierdzeniem, że podążasz właściwą drogą. Nie bój się fal, które się unoszą, nie są one oznaką zagrożenia, ale sygnałem, że prądy zmieniły się na twoją korzyść. Jesteś silniejsza, a to, co wcześniej cię zastraszało, teraz jest tylko znakiem twojego przezwyciężenia. Z każdym mijającym dniem nowe elementy układanki będą się odkrywać, a wraz z nimi pojawią się spostrzeżenia, które tylko ty możesz zinterpretować. Nauka teraz jest głębsza, bardziej intensywna. Przygotuj się, aby poczuć jasność jak słońce, które ogrzewa i oświetla, ukazując zarówno piękno, jak i niedoskonałości ścieżki. Przyjmij to wszystko jako część tego, kim się stajesz osobą, która nie tylko poszukuje prawdy, ale która nią żyje. Pozwól sobie na momenty przerwy, w których będziesz mogła zastanowić się nad objawieniami, które się pojawiają. Te przerwy to prezenty, dzięki którym możesz przetworzyć ogrom tego, co się rozwija. To w tych chwilach refleksji pokój, nawet w środku burzy, osiada w tobie. Pokój, który wynika z wiedzy, że niezależnie od odpowiedzi, jesteś w zgodzie ze swoją drogą. Na zakończenie tej wiadomości pragnę wyrazić wdzięczność za to, że byłaś tu ze mną, otwarta na prawdę, która się objawiła. Dziękuję za Twoją obecność i za to, że pozwoliłaś, aby słowa aniołów dotknęły Twojego serca. Jeśli poczułaś, że ta wiadomość przemówiła do Ciebie, potwierdź jej przyjęcie, pisząc: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Zachęcam Cię, abyś dołączyła do naszej społeczności, zapisując się do naszego kanału i włączając dzwonek powiadomień. To pozwoli Ci być na bieżąco z kolejnymi przesłaniami aniołów, które będą pojawiały się w naszych przyszłych filmach. Nie przegap nowych wiadomości, bądź gotowa na jeszcze więcej mądrości i światła.